Ostatnio też media obiegła bardzo smutna wiadomość o śmierci jednej z uczestniczek hotelu Paradise. Zastanawia mnie, no tutaj chyba też trochę zabrakło empatii, bo Sonia niejednokrotnie mówiła o tym, że na przykład właśnie otrzymuje różnego rodzaju negatywne komentarze w internecie. Nie była na tyle silna, aby to przetrwać. Jak myślisz, czego w dzisiejszych czasach właśnie brakuje ludziom, którzy komentują i którzy piszą czasami okropne rzeczy innym?
Znaczy, jeśli chodzi o tą sytuację, nie do końca jestem wdrożona. Wiem, że była taka dziewczyna i przytrafiła się smutna historia. Jest to dla mnie takie przerażające, więc gdzieś jak słyszałam o tej historii, to mną trochę wstrząsnęło, bo sobie myślę, że człowiek tak wiele dla siebie robi, w sensie takim jest ważny i że ktoś ma taką odwagę, żeby coś takiego zrobić. No strasznie smutne, że nie ma gdzieś wsparcia takiego wokół, bo zawsze wydaje mi się, że pewnie gdzieś te sygnały się pojawiały. No i przykro, no, wstrząsnęło mnie to niewątpliwie. No dla mnie jest przerażające, że ludzie mają właśnie dają sobie przyzwolenie do sprawiania komuś przykrości bez takich konsekwencji, że często wyrażają swoje zdanie, nie znając większego podłoża. I tak łatwo jest oceniać różne rzeczy i ludzie się nie zastanawiają, że nawet jeśli są anonimowi w internecie, to mogą robić komuś krzywdę. Dla mnie jest to trudne do zrozumienia, bo ja nigdy nie miałam czegoś takiego w sobie, żeby nawet komuś wypowiadać się, zazwyczaj rzadko się w ogóle na temat innych osób wypowiadam, no bo ten punkt może być zawsze zupełnie inny dla kogoś, więc ja nie chcę wyrażać jakichś swoich opinii, no ale to, żeby napisać komuś coś krzywdzącego, to już naprawdę trzeba mieć, nie wiem, co w sobie, żeby poczuć się dobrze, no bo z jakiego tytułu potrafisz komuś napisać coś przykrego? No nie wiem, czy ci ludzie chcą się poczuć lepiej. Nie jestem w stanie tego zrozumieć. Nigdy czegoś takiego w sobie nie miałam. Zawsze jak wyrażam to, nie wiem, jakieś rzeczy wspierające, a jeśli coś mi się nie podoba, to myślę sobie, że to nie jest po prostu zgodne ze mną i mnie się może nie podobać i to jest tylko i wyłącznie moja opinia i nie muszę się po prostu z nią dzielić. A jak mogę komuś pomóc i jeśli ktoś poprosi mnie o tą opinię, to pewnie ją udzielę, taką szczerą, prawdziwą, na tyle, ile znam daną osobę i na ile ona jest też w stanie dźwignąć tą opinię.